Pora zabrać się za te dwa białe elementy. Jeden z lewej, drugi z prawej. Oraz schować się kabelki wystające z ładowania i z tego sterowania tutaj. Mam już wycięte i przygotowane. Teraz muszę tylko troszeczkę to podcinać z tyłu, gdzie zostało podoklejane, a następnie zamontować w odpowiednich miejscach. To idzie tu? Nie, to idzie tam. Tak? Tak? Tak to idzie. To drugie będzie z tej strony. To pójdzie tutaj. Zobaczymy, jak będzie pasowało. Przez dłuższą chwilę zastanawiałem się, jak mam zamontować. Wyszukiwałem coś takiego, ale niestety żaden z nich nie działa. Wszystkie są za krótkie, więc wykorzystam stare z mebli. Są to M pięć z główką na imbusa. Podokręcam to wszystko w, tutaj w te miejsca. Wszędzie jest gwint, tak więc na pewno się będzie to trzymać dobrze chyba. Nie wyszło to źle. Szybka przymiarka mojej kuchni. Tak to będzie wyglądało. Trzeba sobie wyobrazić, że lodówka będzie idealnie w tym miejscu pod, pod szczeliną. Tam będzie szafeczka. Tak wygląda konstrukcja. Konstrukcję zrobiłem z tych samych profili aluminiowych, które można było zobaczyć na jednym z wcześniejszych filmików. Są to części maszyn. Wszystkie kształtki, jakieś łączniki i tak dalej, to po prostu są porozkręcane i to jest tylko i wyłącznie recykling. Jest to chyba model dziewięć siedem dwa dwa, wersja ze zlewozmywakiem po lewej stronie. Dlaczego taką wybrałem? Ponieważ prawdopodobnie wszyscy już odchodzą od gazu w samochodach, a właściwie będą odchodzili przez najbliższe lata, dlatego była bardzo atrakcyjna cena na eBayu. Tak mi się wydaje, że była atrakcyjna cena, bo kuchenka razem ze, z wszystkimi zbiornikami, łączkami i tak dalej do gazu wyszło bardzo atrakcyjnie. Jakby się chciało taką kupić gdzieś, powiedzmy w sklepie stacjonarnym, to prawdopodobnie sama kuchenka by kosztowała więcej, a oprócz tego dostałem mnóstwo ekstrasów, które są w domu i które będę montował tutaj. Tak więc dwupalnikowa, nie potrzebuję zapalniczki, ale oczywiście będę miał, żeby to odpalić, iskra idzie.
Woda będzie zlokalizowana pod spodem, pod łóżkiem może, albo gdzieś w tym miejscu. Też jeszcze nie jestem pewny, jak to zrobić. To znaczy, no, jak to zrobić, to będę wiedział, tylko po prostu gdzie to dać, żeby to najlepiej, najlepiej wyglądało. Tak więc na pewno dokończę sobie robić swoją konstrukcję w tym miejscu. Wszystko po prostu podomykam, dotnę sobie blacik, bo on będzie miał jakby niezmienną formę już od tego wszystkiego, a pod spodem mogę sobie rozwiązywać, jak to będzie wyglądało dla mnie najlepiej, czy zrobić może jakieś półki z siatką otwarte, nie chcę nic zamykać, bo to ma się wietrzyć, to, to jest kamper, jak już mówię. A mam pełno tego w garażu, tak więc na pewno mi nie zabraknie. Co do wypełnień, to jest folia, będę musiał to zerwać. Zrobię na pewno wypełnienia z, w tej części z płyty pewnie piątki, dociętej na wymiar i po prostu ją sobie wsunę. To odkręcę, wyciągnę, wsunę już wykończoną płytę, żeby po prostu nie było tutaj jakiegoś tam bawienia się z tym wszystkim. Płyta pewnie będzie miała jakieś wgłębienie, żeby wykorzystać przestrzeń pod spodem, bo przestrzeń przed spo-, pod spodem na pewno nie będzie wykorzystywana, wykorzystana przez tą małą butlę. Z prawej strony, gdzieś w tym miejscu, będą dwa zawiasy. Są to zawiasy również z, z tych maszyn, które będą podtrzymywały mi po prostu wyciągany taki blacik tutaj. No, będzie to przedłużenie blatu roboczego, żeby po prostu przy otwartych drzwiach można było sobie tutaj coś spreparować do jedzenia. Ym, idąc dalej, musimy wiedzieć, że będę musiał się przewiercić przez podłogę i zrobić otwór wentylacyjny do butli gazowej, żeby w przypadku jakiejś nieszczelności wszystko sobie uciekło. No wyszło to tak. Zawsze przyjmę konstruktywną krytykę. Jeżeli ktoś ma jakiś fajny pomysł, to śmiało komentować. Dziękuję bardzo i zapraszam do następnego filmiku.